Siemanko, siemanko, to ja, wasz ulubiony wampir, a wy jesteście na moim kanale Recash Economic Gains, gdzie mówimy o grach, na których można zarabiać, czyli play to earn, opartych o kryptowaluty, technologię blockchain i NFT. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to nie ma na co długo czekać. Wciskajcie, dawajcie suba, wciskajcie dzwonek. No i zachęcam do oglądania moich filmów od deski do deski, bo myślę, że sporo wartości tutaj znajdziecie. A w dzisiejszych NFT Newsach porozmawiamy tutaj o projekcie Aurory, co tam się dzieje, o jednym shooterze na engine, czyli AlterVerse. A pokażę Wam dwa nowe projekty, które znalazłem i które gdzieś tam przeglądam i nawet testuję. Także zapraszam na dzisiejsze NFT Newsy, a my lecimy z tym koksem. No i tutaj na starcie przejrzymy sobie taką tokenomię. Jak widzicie, ja tutaj sprawdzałem token ZOO, Crypto World ZOO, który tutaj już zostanie dodanym do mojej listy i za chwilę Wam też o tej grze, ale też takim projekcie DeFi'owym pokażę. Natomiast sprawdzimy sobie, co tutaj się dzieje z naszymi tokenami i jak widzicie, na lekkich wzrostach są tokeny Binamoon, Ethermoon, Game Ace Token, czyli GAT, prawie 10% Ravenmoon, no i generalnie pozostałe tokeny lekkimi wzrostami, natomiast szału tutaj nie ma, bardzo mocne spadki za to są i gdzieś tam mamy na Debalu minus 42% w ciągu 24 godzin, 43% w ciągu 7 dni. Network tutaj minus 14% zaliczyło. No niestety CYT nam spadł, część osób już się wyprzedaje. Alien Wars też trochę nam leci. Wiem, że część osób jest w CryptoZone, także też mamy lekkie spadki. Co mnie cieszy, to Real Few jest na spadkach, także gdzieś tutaj będę supłał moje zaskórniaki i czas doładować ponownie torby. Zobaczmy, co tam na miście. Mist też, Axie Infinity. Także widzicie sporo projektów, niestety albo na mniejszych, albo na większych spadkach. Mocno się przyglądam znowu Step Hero. Pewnie gdzieś zaliczy spadek poniżej 2 dolarów, to zastanowię się, czy znowu nie dokupić tego projektu.
Lecimy z dzisiejszymi NFT newsami. Macie informację, że NFTB Market, czyli tutaj taka platforma też DeFi'owa, Market NFT. Tutaj podpisała partnerstwo z Cardano, nie, Okami Fi. No i żeby tutaj wrzucić gdzieś tam Cardano, Okami Fi, taki ekosystem zdecentralizowany, launchpad, który wspiera Cardano. Także warto się tym gdzieś tam zainteresować. JGN tutaj też będzie startować Most Valuable Builder w części trzeciej. No i to jest taka platforma, gdzie jest połączenie DeFi i NFT. Tutaj mamy też 10 projektów, które gdzieś tam było na wzrostach w ciągu 7 dni. Monsta, Chain Guardians między innymi, Wax nam poszedł do góry, Sand, także tutaj wiem, że sporo osób Sanda kaszowało. Ja niestety w Sandzie nie byłem. Byłem przez pewien czas, natomiast nie udało mi się w pewnym momencie zakupić landów i gdzieś tam się wymiksowałem z tego. Odnośnie tutaj już naszych projektów, Dragonary oficjalnie jest na Google Play, także można sobie pobierać tą aplikację i już bezpiecznie gdzieś tam ściągać właściwą apkę i grać, rozwijać nasze smoki. Tak jak Wam mówiłem, porozmawiamy o projekcie Aurora i w dniu dzisiejszym o godzinie 5 będą pierwsze NFT-ki na sprzedaż i jak widzicie, już mamy powoli odliczanie, także myślę, że warto się tym tematem zainteresować. Na Solanie bardzo ciekawy gaming się pojawił, tak jak Wam Robert pokazywał. Mamy już 7 projektów. Ten projekt Ninja tutaj doszedł, natomiast pozostałe Star Atlas czy właśnie ten projekt Aurory, warto gdzieś tam brać w tym udział. Jeżeli chodzi o Crypto.com, to kolejny supercharger mamy związany z Axie Infinity i AXS będzie. No i tutaj macie aż 80% upy, także wystarczy wrzucić na depozyt CRO, no i wtedy farmimy tutaj AXS. Także myślę, że dla osób, które potrzebują do rozmnażania AXS, to jest bardzo dobra wiadomość.
Tutaj mamy nowy projekt, który dzisiaj gdzieś mi wpadł w oko, HeroFi. Macie informacje odnośnie whitelisty. I w mojej opinii pamiętajcie, że to nie jest żadna porada finansowa, natomiast warto w takich rzeczach brać udział, próbować gdzieś tam wcześniej się zapisać, żeby pozyskiwać różne tokeny albo być pierwszym w grze. Także tutaj macie czas na wykonanie tej whitelisty od 28 sierpnia do 5 września, także trochę jeszcze czasu pozostało, ale nie odkładajcie tutaj na ostatnią chwilę, tak jak czytałem pod tutaj informacjami odnośnie Yield Up komentarze, gdzie ludzie gdzieś tam czekali do ostatniej chwili i przegapili ten czas. Zróbcie od razu po tym filmie sobie tą whitelistę, no i potem czekajcie gdzieś tam na to, czy uda Wam się do niej dostać. Tutaj, tak jak mówiłem, odnośnie shootera, AlterVerse cyklicznie robi różne eventy. No i jeżeli ktoś lubi jakieś różne takie shootery, to warto w tym momencie gdzieś tam mieć to na uwadze, sobie pograć. Ja, jeżeli znajdę więcej czasu, bo już tutaj dzięki tym środkom, które wpłacacie na live'ach, właśnie to będzie jedna z tych gier, które będę testować i myślę, że gdzieś tam w drugiej połowie września też gdzieś zawitam na eventy, bo w swoim tutaj portfolio gamingowym chciałbym mieć jakiegoś shootera. Może w Counter-Strike'a nie byłem jakiś super, natomiast bardzo lubię grać w Unreala, także zobaczymy, jak tam moje zardzewiałe umiejętności, jeżeli chodzi o shootery. No i tutaj macie wszystko rozpisane, kiedy się to wszystko zaczyna, a w zasadzie już się zaczęło, bo w dniu wczorajszym. No i co można tutaj wygrać, jeżeli chodzi o pierwsze miejsce, to $30 w Enjinie, czyli w JumpNecie, tak. <clears throat> Także wszystko bez żadnych jakichś opłat otrzymacie, no i wszelkie jakieś tam itemy, które też również wygracie, to również bez żadnych opłat. Tutaj macie takiego first looka znowu na user experience, jeżeli chodzi o Illuvium. Także to coraz ciekawiej wygląda. Jestem ciekawy, kiedy sama gra się gdzieś tam pojawi. Jeżeli chodzi o Sorare Brag, czyli taką dodatkową kategorię, w której gdzieś tam możemy uczestniczyć kartami Sorare, no to oni tutaj stworzyli swój własny wewnętrzny coin, Sorare Mega Coin, no i dzięki niemu gdzieś tam wszelkie jakieś tam Wewnętrzne płatności u nich tam w sklepie, który gdzieś tam powstaje, będzie można wykonywać. Ja będę się temu przyglądać i sprawdzać, z czym to jest rzeczywiście związane. Tutaj macie też informacje odnośnie tworzenia lepszych broni, jak to wszystko wygląda, jakie fee trzeba ponieść. Macie taką fajną tabelkę, więc jeżeli jesteście w Faraland, to jak najbardziej tutaj dobra użyteczność pod względem tej tabeli. No i macie wpisane, ile tutaj broni trzeba mieć, żeby to wszystko dalej sobie na wyższy poziom gdzieś tam wrzucić. Także ja niestety akurat w Faraland nie jestem, po więcej rzeczy, jeżeli chodzi o Faraland, to zachęcam do kanału Crypto Mata. Tylko po raz kolejny przypominam o tokenie IMX od Immutable, gdzie tutaj sprzedaż będzie 8 września, także warto temu tokenowi się przyjrzeć, być może odniesie taki sam sukces jak Polygon. No i na CoinLiście macie tutaj informację, że taka sprzedaż będzie. Także myślę, że warto się przyglądać temu tokenowi. Kolejna, druga warstwa ze swoim tokenem. No i tutaj naprawdę są ogromne szanse na ciekawe zarobki. Pamiętajcie, że to nie jest porada inwestycyjna, musicie samemu podejmować decyzję. Tak jak Wam mówiłem, sprawdzałem tego coina ZOO Crypto World, troszeczkę jakiś tam gaming, yield farming, także play to earn, tak można sobie gdzieś tam sprawdzić. Macie tutaj też Wam zaraz podeślę dwa tokeny ZOO i K. K jest do otwierania różnych skrzynek, no i można sobie tak farmić. Ja sobie tam wrzuciłem testowo na razie, zobaczymy, czy więcej tego nie dorzucę. Jakieś wysokie AP mamy dosyć, także widzicie, jeżeli chodzi o ZOO do BUSD. No i zobaczymy, ile mi tego wszystkiego gdzieś wyfarmi. Ile tutaj tych kluczy uda się uzyskać. Sam jestem z tego ciekawy. Różne takie dziwne, powiem szczerze Wam, czasami testuję farmy. Jedne lepiej wychodzą, a drugie gorzej. Natomiast jeżeli na pewno coś ciekawego tutaj będzie, coś wartego, to też będę Wam dawać znak. Pamiętajcie, że Tutaj, jeżeli chodzi o taki sposób farmienia, to naprawdę trzeba trzymać gdzieś tam rękę na pulsie, z uwagi, że no tutaj patrząc na moje doświadczenie, jeżeli chodzi o Trona i wszelkie takie różne wynalazki, często te tokeny mogą polecieć na łeb, na szyję, także warto mieć tutaj to na uwadze i gdzieś tam ostrożnie do tego wszystkiego podchodzić, ponieważ czasami ten token, który wyfarmicie, albo gdzieś tam, nie wiem, jakieś skrzynki, które potem dzięki temu tokenowi akurat w tym przypadku będę otwierać, niekoniecznie mogą się tutaj jakby opłacić i dać na tyle dobre zyski, że pokryją waszą nietrwałą stratę, jeżeli dany token spadnie. Tutaj akurat dosyć bezpiecznie gdzieś tam się zabawiłem, bo do stablecoina tego ZOO. No i zobaczymy, czy ten ZOO token gdzieś w najbliższym czasie będzie szedł do góry. Na razie gdzieś widzę jakieś różne informacje, więc jakiś lekki hype na tym tokenie jest. No i ostatnia rzecz, Binamon wrzuciło swoją tokenomię, także można zobaczyć, jak to wszystko wygląda, ile tych tokenów w rundzie seed zostało wrzuconych, ile tutaj w private sale'u, kto rzeczywiście może spuścić te tokeny. Jak widzicie, ten token gdzieś tam dopiero sobie z powrotem wraca. Być może jest to szansa na odkup. Ja powiem szczerze, już dawno bym się zdecydował, żeby go odkupić. Natomiast zniknęła tutaj farma na PancakeSwapie, co mnie bardzo mocno interesowało, żeby sobie kopać cake'a. No i w takim wypadku cały czas obserwuję. Powiem szczerze, jeżeli chodzi o Binamon i Binemon, mam jakieś mieszane uczucia. Te gry dosyć ciekawie wyglądają, natomiast jeżeli chodzi o różne sprzedaże i farmienie tych stworków, to za mało jeszcze jest informacji, gdzieś tam te specjalne umiejętności się nie pokazują, tak naprawdę nie wiemy, co kupujemy. Być może jest to smok albo jakiś kod w worku, także też trzeba zwrócić na to uwagę. Jeżeli chodzi o dzisiejsze NFT Newsy, to by było wszystko. Przypominam, że dzisiaj AMA z Fredem z Real Fever, także zapraszam na godzinę 18 na kanał Macieja. Naprawdę myślę, że sporo wartości otrzymacie odnośnie nie tylko samego tokenu, ale w jakim kierunku idzie gra Real Fever. W mojej opinii warto by być na takiej AMA. Jeżeli nie zdążyliście zadać swoich pytań, być może na live będzie taka okazja, a tych pytań, z tego co widziałem, było bardzo, bardzo dużo, także myślę, że to będzie wartościowe. AMA tutaj CEO projektu Real Fever. Jeżeli chodzi o NFT Newsy, to by było wszystko. Także widzimy się o godzinie 18. Ja nie wiem, czy bezpośrednio uda mi się wejść na samego Zooma gdzieś tam, bo będę jeszcze w kopalni Fiatów, natomiast pewnie gdzieś tam z telefonu będę obserwować i sprawdzać, jak wyglądają odpowiedzi. Także dzięki wielkie, trzymajcie się, na razie.